No, przede wszystkim jeśli chodzi o grę, to w drugiej połowie. Zresztą ta pierwsza połowa taka była bardzo wyrównana. Uważam, że drużyna Śląska dużo z siebie dała. Grała wysokim pressingiem, bardzo mocno zaangażowani i chyba ten wysiłek, jaki oni wnieśli w tej pierwszej połowie, to chyba w jakiś sposób zadecydowało, że w tej drugiej połowie z czasem opadali siły i myśmy mieli więcej miejsca. Tym bardziej, że bramki stracili z kontry, bodajże dwie czy trzy bramki to z takiej kąty. Uważam, że szczególnie druga połowa należy być zadowolonym. Pierwsza połowa bardzo wyrównana, może nawet lekkim pod akcentem na Śląsk. Cały czas ja uważam, młoda ekstraklasa to jest jakby przedsionek do pierwszej drużyny i tutaj dzisiaj było widać, ponieważ nie mamy drugiej drużyny, to jest to jakby poligon doświadczalny, czy pokazanie się młodych zawodników, jak i ławki pierwszego zespołu w meczach mistrzowskich młodej ekstraklasy. I to jest najważniejsza sprawa. A druga sprawa to fajnie by było, żeby za dobrą grą, za tym, że ci młodzi ludzie czy ławka pierwszej drużyny ma możliwość gry w meczach mistrzowskich młodej ekstraklasy, dobrze jest, że idzie jakość gry i wynik sportowy, no bo jest to jakaś też motywacja dla tych młodych ludzi, że to, co robią na boisku, żeby było skuteczne, ładne dla oka i sprawiało im przyjemność.
Tak jest.